Cześć, witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę ci, jak zrobić taki serwer, o, o, taki, o taki serwer ładny, ładny Discord, taki podobny do mojego. Pokażę, pokażę ci, jak zrobić od podstawy go. Także zapraszam do subskrypcji, do lajkowania. To jest oczywiście poziom y, y, noob, że tak powiem. To jest po, najmniejszy poziom, oczywiście umiem lepiej robić, ale to jest taki na razie mój. Dzisiaj będę go jeszcze tuningował, tak nazwę. Także subskrybuj kanał, yy, daj lajka, a myślę, że jak dobijecie dziesięć lajków, będzie druga część tego, oto tego tworzenia serwera Discord. Także robimy sobie nowy serwer i robimy sobie mm, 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 tu robimy i zrobimy sobie yy, przykładowy serwer, a ja napisałem serwer, serwer. I robimy sobie stwórz i nam się stworzył. Mamy kanały tekstowe i kanały głosowe, tak? Teraz robimy sobie tu przykładowy. Mm. Robimy sobie stwórz kategorię, tak? Nowa kategoria, robimy sobie na przykład powitanie. Stwórz kategorię. I teraz chcecie, aby to było u góry pewnie, tak? To musi sobie to przeciągnąć tutaj i mamy już od razu powitanie. Także... Ojej, czekajcie, bo się zaklinowałem na moim stanowisku. Poczekajcie, poczekajcie. Yy, tak jak mówiłem, to trzeba tak to zrobić. Yy, ajajaj. Przekliszczam ciasno trochę mam, ale nieważne. Yy, nagrywa to się w ogóle? Tak, nagrywa się, spoko. Yy, także mamy tutaj te powitanie i chcemy dodać sobie na przykład, na przykład kategorię witamy. Robimy sobie kanał yy, tekstowy i robimy sobie witamy. Oczywiście na telefonie możecie sobie podać emotki różne, możecie sobie pododawać co chcecie, ale tutaj jest już yy, gorzej, tak? Yy, oczywiście, albo nie wiem, albo można robić emotki, a ja się nie znam, że tak powiem. Robimy sobie utworzenie kanału i robimy sobie witamy, tak, i robimy sobie edytuj kanał i robimy sobie yy, uprawnienia i robimy tworzenie zaproszenia, tak. Zarządzanie kanałem członkowie nie mogą, nie mogą, nie. Czytanie wiadomości tak. Wysyłanie nie, wysyłanie wiadomości nie, zarządzanie wiadomościami nie. Wyświetlanie podglądu linku nie, nie, tak. Yy, tutaj nie, nie. A tu możecie tak sobie zostać. Jak chcecie, tutaj te ostatnie dodawanie reakcji to jest jak wy chcecie. I robimy sobie zapis zmiany. Zapisuję się.
I robimy E S S K, E S C. I mamy teraz już nikt nam nie będzie tylko nie będzie, będziemy mogli sobie tutaj pisać. Nikt inny nam y, nie będzie pisał, nie będzie pisał tak jak y, powiedziałem, tylko my, bo my oczywiście y, administrator i my twórcy możemy wszystko robić na, na, na tym. E, tak jak pokazywałem, ja tu mam emotki, tak? Oczywiście ja to robiłem na telefonie akurat te, bo na telefonie po prostu możemy dodać sobie emotki. Także y, będzie też film taki, na którym będę pokazywał, jak po prostu zrobić taki serwer, ale na telefonie, od podstawy, wszystko będzie tak samo, podobnie. Ale zobaczcie to, jak mają dziesięć lajków oczywiście, no, no może nawet pięć będzie, to będę się cieszył. I robimy sobie, na przykład mamy witamy, tak? I robimy sobie na przykład, jeśli chcecie tutaj sobie dodać na przykład regulamin, tak jak ja. I piszę sobie kanał tekstowy, regulamin, utworzenie kanału, tak? A gdzie mi zwiał tamten? I, what the fuck? Gdzie mi zwiał tamten gdzieś? I, what? Poczekajcie, uznacie, że... What the fuck? Czemu mi zwiał tamten? Jeszcze raz to zrobię, bo coś mi... Co? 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 Czemu? What the fucking shit? Y, ale to jest dziwne. What? Ja sam się zadziwiłem, o co, o co tu chodzi. Yy, <laughs> ustawienia serwera zróbmy sobie tutaj. Mm, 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 mm. Poczekajcie, muszę to zobaczyć, bo nie kumam. Role integracji. Yy, nie wiem, dlaczego się właśnie usunęło. Witamy, jest, a tamto się usunęło. Hmm. Trochę dziwne. No i zrobimy, czekajcie, ja zrobimy sobie na przykład regulamin. Aha, bo może trzeba wyjść. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A my witamy. I... Patrzcie, jaki ja! Jaki głąb ze mnie. Dobra, weź, że to usunę. Uznać, że nikt tego nie widział, dobrze? Nie patrzcie na to, ja to chyba, nie wiem, nie, nie będę wycinał, bo się pośmiejecie chociaż ze mnie. Edytuj kanał, yy, usuń kanał, bo nie chcemy dwóch, dwóch tych samych witamy. I mamy ten witamy, nie wiem, czy to jest ten, co y, edytowałem tutaj uprawnienia. Tak, to jest ten, co edytowałem akurat. I teraz regulamin. Na przykład sobie tutaj, najlepiej sami sobie wpiszcie, ja też nie mam jeszcze regulaminu, muszę sobie go wymyślić, bo dopiero wczoraj to stworzyłem. Ale no, muszę sobie sam to zrobić. Yy, także... Yy, także no.
Przykładowy serwer, sobie wchodzimy na niego i robimy sobie też edytuj kanał, uprawnienia, tworzenie zaproszenia, raczej tak, tutaj nie, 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 czytanie wiadomości tak, wysyłanie nie, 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 yy, wyświetlanie nie, nie, tak, nie, yy, nie i dodawanie reakcji tak, no ale w sumie jak chcecie, możecie sobie tutaj robić tak albo nie, mi to tak naprawdę jest obojętnie. To dodawanie reakcji, o nie, teraz dzwo- słyszę dzwony, bo ja koło kościoła mieszkam, także no. Yy, tak trochę będą przeszkadzały nam, ale to się nagrywa, bo ja tak ciągle patrzę, bo nie wierzę temu O B S, O B S-owi, żeby on nagrywał to. Tak naprawdę. Macie regulamin, możecie sobie jeszcze tworzyć jeszcze tam jakieś bla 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 bla. Robić sobie, teraz macie kanały tekstowe, na przykład macie tak. I robicie sobie tutaj nie ogólny, tylko edytujecie sobie na zmian, nazwę na przykładowo pogaduszki, tak jak to ja mam. Yy, I robicie sobie jeszcze uprawnienia, ajajaj, zmiany. O, że to takie coś fajnego jest nawet. Uprawnienia. No i tu możecie sobie, nie, zarządzanie kanałem nikt nie może go usuwać. Tu też nie, tu też nie, czytanie, wysyłanie, tu też nie. Z wiadomościami nie, wyświetlanie tak, nie i tak, nie i nie. I nie, i tak. I to tak naprawdę to by było na tyle. To są takie moje oczywiście spostrzeżenia, jak to zrobić. Yy, jak to sobie zrobić? Pokażę wam, jak zrobić yy, bez limitu, to chociaż dwa, nie wiem, yy, kanały, które ma, możecie po prostu sobie pogadać, tako jak, a, a przy okazji w ogóle zapraszam na, na tego, na mojego Discorda, na mojego Discorda. Tutaj macie, jest nas dziesięciu, to bardzo fajnie. Zapraszam was na Discorda, sobie wbijcie, link w opisie filmu, teraz chyba prawie w każdym jest. Także przechodzimy sobie na przykładowy serwer, kanał tak sobie pogaduszki, tak? I robimy sobie nowy, na przykład robimy sobie spam. To jest taka sama bajka jak no to wszystko robienie. I robicie sobie to tak samo wszystko. I robicie sobie wszystko tak samo. Spam i tu też możecie sobie uprawnieniami. Ta y, zarządzanie kanałem zawsze sobie róbcie nie, bo mogą inni ludzie, znaczy no, wysyłanie y, nie, nie, y, możecie sobie po prostu robić inni widzowie, znaczy twoi, y, ci ludzie, którzy są na tym serwerze, mogą sobie robić jakieś tam, nie wiem, ja jeszcze tak powiem. Y, używanie zewnętrznych emoji, nie, i tu dodawanie reakcji może być. Także zapisajmy zmiany S K i możecie tutaj na te kanały tekstowe możecie sobie jeszcze porobić, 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 porobić. I kanały głosowe możecie, tak? Ja mam na przykład, tu jest jeden i robić, robimy sobie Na przykład chcemy mieć, nie wiem, cztery lub nie, no chcemy mieć trzy kanały tekst głosowe i mak i ten limit osób w każdym jest. Na przykład jest w jednym jest max dwa, w jednym max trzy, a w drugim, trzecim max cztery, tak? To tak sobie teraz zrobimy te takie trzy kanały, pokażę wam, jak to zrobić. Yy, nazwa kanału ogólne, to robimy nie E, robimy sobie caps lock max na przykład dwa i robimy sobie tutaj, ustawiamy o na dwóch użytkowników, zapis zmiany i robimy sobie uprawnienia. Tworzenie zaproszenia, zarządzanie kanałem nie, nie, nie. Wyświetlanie kanału yy, może być tak, łączenie tak, mówienie tak, wideo lepiej nie, wyciszanie członków nie, nie, e. Przenoszenie członków nie róbcie, bo to będą jakieś można jaja. I tu macie sobie to tak i tu i tu robię sobie nie i robicie zapis zmiany i to by, to jest taka bajka, no po prostu pokażę wam, jak zrobić te takie trzy kanały, ale no to jest to samo, tak? Robicie sobie kolejny kanał głosowy, robicie sobie max teraz na przykład trzy i robicie utworzenie kanału, tak? I robicie ten max trzy i łaja. Dobra, weź mnie rozłącz, bo, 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 bo mnie połączyło, panie. I robicie sobie limit użytkowników, trzy użytkownicy, tak? I robicie sobie aj, no zapisz. No. Nie, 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 nie tego. Tak, nie, nie, nie. Tak, e, tak, e, tak, nie, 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 wam mówię po prostu, żebyście wiedzieli, co sobie pozaznaczać. Tu też nie, a nie, tu akurat okejkę. A tu nie. Zapis zmiany. Escape. Escape room. Teraz robimy sobie max cztery jeszcze zrobimy i pokażę wam, jak zrobić bezlimitowe. Znaczy, no dwa na przykład, że pokażę wam, jak zrobić sobie dwa, max cztery robimy sobie. No i mnie połączyło, no toż Jezus Maria, nie chcę. I robicie sobie cztery użytkowników, zapisz, uprawnienia i to wszystko, wszystko tak samo, wszystko tak samo sobie robicie, także wyświetlanie kanału, ok, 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 nie. Gdzie to jest? Nie, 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 yy, tu też nie, yy, tak i nie. I robicie sobie zapiszcie zmiany. Escape. To by było na, na, możecie sobie robić nawet do ile chcecie tych osób mieć. Tyle, chcecie mieć max dziesięć, to możecie sobie robić yy, max pięć, max sześć, max siedem, max osiem, max dziewięć. I możecie tak cały czas robić, bla, bla, bla. I robimy sobie teraz kolejny utworzenie, stwórz kategorię, tak? Kategoria, która będzie się nazywała y, bez, y, kapsulka, bez limitu. I robię sobie stwórz kategorię. I gdzie te bez limitu się pojawia? Akurat na samym końcu, ale na przykład my chcemy mieć tutaj wyżej. Robimy sobie bez limitu tutaj, robimy sobie dodaj, kanał głosowy i robimy sobie, na przykład po, ja napiszę po angielsku Y, no limit. Jed, ojeju, jeden. I sobie na przykład chcę mieć dwa takie kanały, to wam pokażę, jak dwa kanały takie zrobić. Ustawienia, edytuj kanał, tutaj tak samo, tutaj mamy limit użytkowników bez limitów, czyli na samym tutaj nie dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko tu na samym końcu. Yy, uprawnienia możecie tak, nie, nie, tak samo jak na tamtych kanałach yy, głosowych, co pokazywałem. Yy, tu tak, tu tak, tu tak, nie, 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 nie. Yy, tak i nie. Tak robicie zapis zmiany.